Rolnictwo to nie jest tu i teraz, rolnictwo to nie jest ekonomia w danym roku, ale rolnictwo to jest odpowiednie zarządzanie gruntami, nieruchomościami, zasobnościami gleby, wartością tej gleby, jej przyszłością i tym, co będziemy kiedyś zbierać. No ja się nie dziwię rolnikom i tutaj nikomu nie umniejszając w żaden sposób, że czasami nie chcą kupować materiału siewnego, bo to, co wyprodukują w swoim polu, jest lepsze niż to, co kupują.
Powiedziałeś, że robicie wszystko, co możliwe, żeby zadbać o magazyn tej wody w glebie. Abyś mógł tak konkretnie powiedzieć, jakie to są działania w waszym przypadku?
Azot jest na poziomie 120 kg maksymalnie, wliczając to nawozy naturalne, to całkowicie wystarcza i to pozwala też na osiąganie bardzo wysokich, ciekawych plonów. Czasami mniej znaczy lepiej, znaczy efektywniej, znaczy mądrzej.
Trochę to jest jakby gdyby apel do rolników o to, żeby też lepiej planować, żeby lepiej liczyć.
Bardzo dużo tutaj podmiotów, rolników wydzierżawiło grunty pod fotowoltaikę i niestety muszę zmartwić, że 90% tych instalacji nie powstanie. Od 5-7 lat może ani razu nie użyliśmy pługa, ale to nie dlatego, że pługa nie lubimy, tylko dlatego, że odpowiednio staramy się zarządzać tą wodą.